Siema widzowie, dzisiaj widzowie będziemy grali w Brawl Stars. Widzowie, i grałem w tą grę 3 lat. Mamy widzowie nowy sezon, jak widzę, nawet jakieś sezony, w ogóle już skrzynek nie ma, zauważyłem. Tutaj jakieś karnety są, dobra, tutaj mamy jakieś rzeczy dziwne. Jakieś mamy to... Czemu tutaj skrzynek nie ma? Mamy jakieś tokeny, mamy jakąś nitę, mamy... Akurat nitę pamiętam, to akurat postać ten. No i co tu mamy więcej? No chyba tylko tyle. Znaczy tutaj może to największy jakiś level. Magnowa Mandy. Jak na razie nie będę kupował karnetu, ale jeżeli pod tym filmem zostawicie 15 łapek w górę, kupuję karnet bojowy. Na tym koncie nie grałem, grał na nim mój kolega. No i właśnie tutaj dlatego właśnie widzę, że to jest troszeczkę karnet wbity, ale no 45. A dobra widzowie, już widzowie gramy w Brawl Starsa, już widzowie jesteśmy w gierce. Widzowie, jakie to są tryby w ogóle, bo ja nie wiem. O, ja widzowie przed chwilą grałem, powbijałem się trochę poziomy, ale widzowie 15 łapek i otwieramy. A my lecimy z jakimś trybem. Pójdziemy sobie zwykłe solo, jakąś inną postacią. Pójdziemy sobie Rico, let's go. Lecimy tutaj, pyk. Dobra, robię mu dojazd, to jest stick, tą postać jeszcze pamiętam. Jeszcze grałem. No i teraz Dynamike. No i super, dobra, leży. Łatwiej, o kurna, jak tu się chodzi w tej grze. Co to nie wiem, to się na wsadzie powinno chodzić. Jak palcem ruszasz. <laughs> Graffiti są w tej grze. No i walę graffiti, ale fajnie. No oczywiście żartowałem, no jakiś dary mi podjeżdża. Ale na daleko to on mi nic nie może zrobić, to nie może palcem pogrozić jedynie. Cyk, cyk. No i leży. Top 5, w ogóle ciekawe ile zrobię killi. Rekord killi w Brawl Stars, ale chyba rekord to jest 9, nie wiem. Ile może było być maksymalnie, chociaż no nie wiem. W takiej normalnej gierce no musiał ktoś kiedyś zrobić 9 killi. Już ta gra tyle istnieje, że to jest niemożliwe, żeby ktoś nie zrobił nigdy 9 killi. Ja sobie to wyłączę, bo to mi się cały czas pokazuje. Trzech zadymiarzy pozostało. Czy tutaj ktoś może będzie? Nie ma. Dobra, mamy jakiegoś Bulla i Rosę. Wjeżdżamy. Takim szybko robię. Cyk. Cyk. Aha, no i właśnie widzowie, zabiję. Ale widzowie, chciałem wam widzowie powiedzieć, że do wygrania widzowie. Jak na razie widzowie wbiliśmy widzowie 425 subów, jak na ten moment nagrywam filmik. Bardzo się z tego cieszę. I widzowie, będę widzowie losował oczywiście tego Pace of Carda pod koniec. Będę po 20 zł PS lub po 50, zależy ile oczywiście wbijemy subów. I widzowie, musicie komentować filmy, bo spośród komentowanych filmów będę wybierał. Po prostu kto tam... Musicie komentować każdy film, bo będę z randomowych filmów po prostu losował. Będzie parę randomowych filmów po prostu i będzie losowanko. O, troszeczkę internet laguje.
No i jeszcze widzowie chyba nie powiedziałem, zostawcie widzowie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. I wbijajcie do Twitcha, Twitch Simohehe, widzowie, teraz taki content jest na Twitchu. Ostatnio widzowie graliśmy widzowie w ping-ponga. I widzowie, następny stream taki odbędzie się najprawdopodobniej w te ferie, czyli około od 15 stycznia do... <clears throat> Od 15 stycznia do, tak myślę, do no chyba 30, nie wiem, do kiedy mam ferie, no i zginąłem niestety. Ale będzie się 24 godziny stream przedłużony i widzowie, robię też widzowie codziennie streamy na Twitchu, więc widzowie zapraszam na Twitcha, Twitch Simohehe. Aktualnie prowadzę transmisję na żywo. Więc no i widzowie, jeżeli oglądacie ten film, bardzo możliwe, że robię live'a, więc możecie wbić, dać followa, popisać trochę. I no. Ogólnie widzowie, przepraszam bardzo, to jest wstęp jakby będzie zmontowany całkiem, wstęp jest, ale to tak teraz to tak będę po prostu tylko gadał. Przepraszam bardzo, bo nie mam czasu za bardzo. Ten film w ogóle miał wlecieć o 19, a jest 22:20, jak to nagrywam. Znaczy, Jezus, 20:22, Colt mnie podjeżdża, zabiję go chyba. Chyba nie da rady, dobra, zabiję. 25 HP, co jest? Wolę multa na głowę. Aha, co? No już nie będzie, myślę, że tylko Fortnite jest taki zlegowany, że jak w kogoś strzelasz, to nie zadaje damage'a, ale jak widać Brawl Stars jest podobne. Dobra, 5 osób, gdzie oni się chowają, bo to jest niemożliwe. Tutaj mamy jakiegoś 8-bitowca. Nie wiem, taki internet laguje. Dobra, mamy Jackie, Jacky, cyk, pyk, elegancko, top 2, no i tutaj, no już, no, <laughs> już jest bez szans. Cyk, aha, no chyba, że mi internet będzie lagowało, no to nawet jeśli to mam 11 per cube, wchodzę, cyk, pyk. No i ja się nawet nie ruszam. No i rozwalony. Top 1, widzowie. No i widzowie, lecimy z ostatnią giereczką, niestety lub stety w tym odcinku. Przepraszam, że ten film jest ogółem taki krótki i spóźniony, no nie miałem czasu, znaczy, bo ja mam, jakby mogę wrzucić inny film, ale ma takie fajne filmy nagrane, że nie chcę tego wrzucać już po prostu tak od razu już teraz, więc przepraszam was bardzo za to, ale widzowie, za to jutro bawi się widzowie bardzo fajny odcinek. Mogę wam zdradzić, że on będzie z gry Fortnite Battle Royale, no z Fortnite'a, no co tu będę gadał. Będzie po prostu fajny i tyle, no. Jeszcze jest nagrany, zmontowany, więc na pewno wleci o tej 18, nie, o 19, przepraszam bardzo. Jeszcze przypominam, że filmy codziennie o 19, shortsy o 18. Aha, no i zginąłem.
Top 8, Jezusku. Też widzowie możecie widzowie napisać, czy mogę widzowie nawet robić streamy z tego Brawl Starsa na Twitchu. Oczywiście zapraszam, Twitch Simohehe. Ja już gadałem 1000 razy, ale zapraszam. Odbieramy sobie spray, cyk. No i wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie tego suba, łapkę w górę, jak ten tutaj Rico pokazuje. I wbijajcie na Twitcha Simohehe.